Darth Vader to bez dwóch zdań jedna z najbardziej epickich postaci w świecie Gwiezdnych Wojen. Jego zbroja jest już w zasadzie ikoniczna, podobnie jak niski głos Jamesa Earla Jonesa, którym przemawia na ekranie Sith. Do tego ma masę zapadających w pamięć one-linerów, jakie zna chyba niemal każdy.
I find your lack of faith disturbing. I am altering the deal. Pray I don't alter it any further. I am your father.
Faktem jednak jest, że jak na bohatera przedstawianego jako jedna z najpotężniejszych istot w odległej galaktyce, w filmach i serialach do tej pory nie mieliśmy zbyt często okazji ujrzenia w akcji prawdziwego potencjału Vadera. Inaczej sprawa ma się jednak w przypadku komiksów, w których twórcy nie są ograniczani przez budżet czy efekty specjalne, a jedynie przez własną wyobraźnię. A że jej nie ograniczają, to doskonale widać na przykładzie wydanych w ostatnich latach komiksów serii Darth Vader. W tym materiale przyjrzymy się więc siedmiu najbardziej epickim, a i nieraz też szalonym momentom z udziałem Mrocznego Lorda Sithów, jakie zobaczyć możemy wyłącznie na kartach literatury obrazkowej. No dobra, to do dzieła. Szkolenie Inkwizytorów. Imperialna Inkwizycja przez fanów kojarzona jest głównie z serialem Rebelianci i grą Upadły Zakon, aczkolwiek początki tej formacji przedstawione zostały wyłącznie w komiksach. W nich mogliśmy zobaczyć chociażby brutalne szkolenie, jakie Vader zafundował inkwizytorom, a Mroczny Lord, chcąc przygotować łowców na starcia z Jedi, nie przebierał w środkach. Podczas treningów bez zawahania odcinał inkwizytorom kończyny i zadawał dotkliwe rany, tłumacząc, że ci, którzy nie spełnią jego oczekiwań, zostaną wyeliminowani. Vader uważał bowiem, że członkowie Imperialnej Inkwizycji, którzy w przeszłości byli rycerzami, wciąż walczą jak Jedi, defensywnie, zachowawczo i przechodząc do ataku jedynie z konieczności. Okaleczając ich, zamierzał dać im lekcję tego, jak walczyć powinien użytkownik ciemnej strony, bo utracone kończyny można było w końcu zastąpić mechanicznymi protezami, ale w pamięci inkwizytorów na zawsze pozostanie strach przed tym, co uczyni im Vader, jeśli go zawiodą. Wykrwawianie kryształu. Moment, w którym Vader powołuje do życia swój pierwszy miecz świetlny jako Sith, to kwintesencja epickości. By to uczynić, Mroczny Lord udaje się na Mustafar, do tajemniczej jaskini, w której znajduje się konwergencja ciemnej strony mocy, a więc potężne, naturalne skupisko tej mistycznej energii. W tejże jaskini przeprowadza zaś mroczny rytuał wykrwawiania kryształu kyber.
W odróżnieniu od mieczów świetlnych Jedi, miecze Sithów nie były bowiem zasilane przez naturalny kryształ, a taki, który został odebrany wrogowi i następnie wykrwawiony. Rytuał ten polegał na przeniesieniu z użyciem mocy całej swojej nienawiści, bólu i gniewu na kamień, w efekcie czego zmieniał on swój kolor na czerwony. Wymagało to ogromnej siły woli od Sitha, bo Kyber w pewnym sensie był żywym organizmem i bronił się przed takim działaniem. W komiksie widzimy, jak rytuał wywołuje potężną eksplozję energii, a sam Vader przeżywa wszystkie swoje traumy z przeszłości z najwyższym trudem, ujarzmiając ostatecznie kryształ. Zjadacz umysłów. Jeśli oglądaliście film Solo, być może kojarzycie stworzenie, które właśnie widzicie na ekranie. To podgatunek Suma Verminota, jednego z najniebezpieczniejszych i najsilniejszych drapieżników zamieszkujących odległą galaktykę. Oprócz monstrualnych rozmiarów i ogromnej siły, stworzenie to posiadało jeszcze jeden ważny atut, mianowicie potrafiło wpływać na umysły innych istot. A kiedy przejmowało kontrolę nad czyimś umysłem, to jednocześnie materializowało w nim przerażające wizje śmierci, będące spełnieniem najgorszych koszmarów kontrolowanej istoty. Niedługo po wydarzeniach z Imperium kontratakuje, w okolicach planety Exegol owo monstrum spotkał również Darth Vader. Jednak Sith, mimo mrocznych wizji, w których widział, jak Luke go zabija i dołącza do Sidiousa, zdołał nie tylko uwolnić się spod wpływu potwora, ale i z użyciem mocy sam przejął nad nim kontrolę. Widok Vadera wjeżdżającego na grzbiecie stworzenia na Exegol, co widzicie na załączonym obrazku, jest jednym z najbardziej szalonych motywów w komiksach o Mrocznym Lordzie. Niestety stworzenie zostało ostatecznie zabite przez Palpatina, bo o ile Vader oczywiście był kozakiem, to jego mistrz pokazał mu, że jest jeszcze większym. Polowanie na Vadera. Po zabiciu większości ocalałych z rozkazu sześćdziesiąt sześć Jedi, których odnalazł wraz z inkwizytorami, Vader zaczął odnosić wrażenie, że w galaktyce nie został żadny godny jego uwagi przeciwnik. Spragniony wyzwań i adrenaliny Mroczny Lord poprosił zatem Tarkina, by ten zorganizował polowanie, w którym zwierzyną będzie właśnie Vader.
Zabij mnie, jeśli zdołasz.
Takie właśnie słowa usłyszał od Sitha Tarkin. Absurdalne? No tak właśnie pomyślał Moff, ale że jako miał wobec Sitha dług wdzięczności, no to spełnił jego prośbę. Warto w tym miejscu wyjaśnić, że Tarkin w przeszłości był myśliwym i to jednym z najlepszych w galaktyce, dlatego też Vader ze swoją nietypową prośbą zwrócił się właśnie do niego.
Na odległej planecie w zewnętrznych rubieżach wraz z dwudziestoma starannie wyselekcjonowanymi łowcami Tarkin rozpoczął niedługo później polowanie na Mrocznego Lorda. Atakowany na najróżniejsze sposoby Vader, pozbawiony nawet w pewnym momencie miecza świetlnego, i tak rozbił ostatecznie w pył zespół Tarkina. Sith był podczas tego polowania totalnym przekozakiem. Przykładowo zabił miejscowego drapieżnika zwanego Walatem, którego skóra potrafiła zlewać się z otoczeniem, a później nosił tę skórę niczym pelerynę, stając się niewidocznym dla przeciwników. Jeszcze bardziej epicki był za to moment, w którym Vader, dowiedziawszy się, że dwóch łowców namierzało go dzięki wyostrzonemu ponad ludzkie możliwości słuchowi, wyłączył swoją aparaturę oddechową. Sam Tarkin stwierdził, że Vader w zasadzie stopniowo przez to umierał, ale jego żądza krwi i obsesja zwycięstwa była o wiele silniejsza od strachu przed śmiercią. Koniec końców Moff zwabił podstępem Vadera na obszar, w którym powaliła go jedna z regularnie walących tam z nieba błyskawic. Jednak nawet będąc na skraju śmierci, Sith zaczął dusić Tarkina, dając mu do zrozumienia, że w jego mniemaniu jest zwycięzcą tego starcia i nic ani nikt nie może go powstrzymać. Otoczony Vader. Jeśli mielibyśmy znaleźć najbardziej efektowną scenę z Vaderem w filmach, no to pewnie faworytem wielu z was byłaby ta z Łotra jeden, w której Sith masakruje rebeliantów w korytarzu. W komiksach doczekaliśmy się jednak motywu, jaki robi chyba nawet jeszcze większe wrażenie i w takim samym stopniu ukazuje nam potęgę Vadera. Mroczny Lord, po tym jak odkrył, że Luke jest jego synem, ruszył tropem chłopaka na planetę wroga z Was. W tym miejscu znajdowała się również baza rebelii, więc kiedy Vader pojawił się w okolicy, został zaatakowany przez przeważające siły wroga. Koniec końców, po heroicznym ataku Luke'a, TIE Fighter Vadera rozbił się na powierzchni planety, a sam Sith został otoczony przez setki rebeliantów. W tym właśnie momencie Vader wypowiedział jeden z najbardziej ikonicznych tekstów w gwiezdnowojennych komiksach. Gdy rebelianci krzyczeli do niego, że jest otoczony i że nie ma żadnych szans, więc powinien się poddać, Sith odpowiedział w taki oto sposób.
Jedyne, co mnie otacza, to strach i martwi ludzie.
Następnie zaś sam zażądał od rebeliantów, żeby to oni się poddali, a gdy nie doczekał się kapitulacji, uruchomił mocą granaty żołnierzy i rozpoczął jatkę, przy której ta złotra wygląda jak rozgrzewka. Bitwa o Mustafar.
Około siedmiu lat po wydarzeniach z Zemsty Sithów na Mustafarze, miejscu największej porażki Vadera, powstała jego twierdza, dobrze znana nam z filmu Łotr jeden. Zamek Mrocznego Lorda został zbudowany przede wszystkim po to, by ułatwić kontrolę nad potężną konwergencją mocy, znajdującą się w jego centrum, tą samą konwergencją, której Vader użył wcześniej do wykrwawienia kryształu do swojego miecza. Tym razem skupisko miało posłużyć Sithowi do otwarcia portalu mocy i wskrzeszenia Padme. Konwergencja, a raczej cel, w jakim użył jej Vader, spowodowała jednak naturalne kataklizmy, grożące w zasadzie destrukcją całej planety. Nic zatem dziwnego, że rdzenni mieszkańcy podjęli walkę, by powstrzymać Mrocznego Lorda przed zniszczeniem ich domu. W trakcie tej bitwy ujrzeliśmy co najmniej dwa epickie momenty z Vaderem w roli głównej. Pierwszy to Sith przybywający z odsieczą szturmowcom, zmuszonym do ucieczki przez ofensywę Mustafarian. Gdy sytuacja wydawała się dla imperialnych żołnierzy beznadziejna, Vader stanął na czele swojej małej armii i osobiście poprowadził szarżę na wroga, motywując szturmowców do zwiększonego wysiłku. No bo umówmy się, okrzyki typu za Vadera w wykonaniu nacierających śladem Sitha imperialistów robią wrażenie. Drugi epicki moment nastąpił natomiast jakiś czas później, gdy Vader wraz ze swoją armią został przykryty przez rzekę lawy. Mroczny Lord, w odróżnieniu od swoich ludzi, zdołał przetrwać to zdarzenie dzięki stworzeniu bariery mocy i mimo że temperatura w jej wnętrzu również rosła, niemal roztapiając kombinezon Vadera, to ten zdołał na czas wydostać się na powierzchnię. Koniec końców wszyscy biorący udział w bitwie Mustafarianie zginęli. Mroczny portal. Jak już wspomniałem, omawiana wcześniej bitwa o Mustafar rozpoczęła się przez próby otwarcia portalu ciemnej strony mocy w zamku Vadera. Kiedy walki ustały, Sith ostatecznie zdołał aktywować w pełni portal i wejść w tajemniczy wymiar, w którym przeszłość łączyła się z przyszłością. Vader widział w niej nie tylko momenty ze swojej młodości, ale i zapowiedź tego, co nadejdzie. Choć ta przyszłość manifestowała się na tyle enigmatycznie, że nie był w stanie w pełni zrozumieć tego, co mu pokazano. W czasie swojego pobytu w portalu słyszał między innymi głos Ahsoki, walczącej z nim na Malachorze, a nawet słowa Kylo Rena skierowane do Rey, by pozwoliła przeszłości umrzeć. Ujrzał nawet Luke'a w postaci niewyraźnej, otoczonej światłem sylwetki, sylwetki, której światło okazało się silniejsze od mroku Vadera. Natomiast, tak jak mówiłem, Sith nie był w stanie połączyć tego wszystkiego w taką logiczną całość, a na dodatek część tych wizji było jedynie pewną wariacją rzeczywistości, więc oddzielenie prawdy od fikcji było niemalże niemożliwe.
Zresztą, tak po prawdzie, to też nie do końca go to obchodziło, bo jedynym celem Vadera było wówczas odzyskanie Padme. Dlatego każda postać, jaka w portalu stanęła na jego drodze, a byli to praktycznie wszyscy Jedi, jakich znał, a także sam Palpatine, była przez Vadera bezrefleksyjnie niszczona, nawet, wiecie, bez próby zrozumienia, co ich pojawienie się mogło oznaczać. Na końcu swojej podróży dotarł w końcu do Padme i o ile na początku przypomina ona prawdziwą Amidalę, szybko okazuje się, że jest jedynie projekcją stworzoną przez ciemną stronę. Projekcją, która ma dać do zrozumienia Sithowi, że Padme była częścią życia Anakina Skywalkera, a Vader nie ma już nic wspólnego z człowiekiem, którym był wcześniej. Dlatego kiedy projekcja Padme praktycznie popełnia samobójstwo, a potem Mroczny Lord zostaje z portalu wyrzucony, wyciąga z całej tej przygody jeden wniosek. Anakin i wszystko, co z nim związane, umarło, a od teraz żyje jedynie Vader. Dajcie mi znać w komentarzach, jakie są wasze ulubione sceny i momenty z udziałem Vadera. I mam tu na myśli zarówno filmy oraz seriale, jak i książki, komiksy czy gry. Na koniec chciałbym wyróżnić patronów kanału, którzy dołożyli swoją cegiełkę do powstania tego filmu. Jeszcze raz wielkie dzięki za udzielone przez was wsparcie. Jeśli podobał Ci się ten film, zachęcam do zasubskrybowania kanału i kliknięcia w dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o kolejnych materiałach.
Do it.
Wściekłe Wąsy znajdziesz też na Instagramie, Facebooku czy Discordzie. Jeśli masz taką możliwość i chęci, gorąco zachęcam do wsparcia kanału na platformie Patronite. Zostając patronem, nie tylko dostajesz różne bonusy, ale i pomagasz mi tworzyć więcej treści. Link do profilu na Patronite znajdziesz w opisie tego wideo. A na teraz to byłoby na tyle. Trzymajcie się i niech moc będzie z wami.